Dobrze się bawimy, tego wam życzymy!
Brawo!
Mamy to wygrać!
Bardzo mocno trzymamy kciuki za wyniki, za to, żeby te zabawy sportowe przyniosły dobre wyniki, ale przede wszystkim, żeby cały czas powodowały szerokie uśmiechy na waszych buziach.
Szybko, Solomija! Szybciutko!
Antek! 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 Trzeba dobrze wyczuć przód, bo jak się nie wyczuje przodu, to będzie ciężko już przejść.
Ja myślę, że świetnie się bawią, także super jest zabawa. <laughs> Dajemy z siebie wszystko.
Uczymy się współpracy, współdziałania.
Nie wiem.
Razem wszyscy pracujemy na jeden wspólny cel.
Bardzo lubię uczestniczyć w takich zawodach, bo kiedyś mój tata robił w zawodach i teraz ja zaczynam działać.
Ty tego masz?